Malgorzata Rozenek mieszka w barterze. To nie ona placi tysięcy miesiecznie za dom, wiem, co to znaczy oszczedzać. W polowie zeszlego roku Malgorzata Rozenek zdecydowala się na zyciowa rewolucję. Obrotna celebrytka przeprowadzila się wraz z gangiem Majdana do malowniczej willi, której miesięczny wynajem kosztuje slynna familia z trzydzieści tysięcy zlotych. Gosia dzielnie relacjonowała w sieci walkę z kartonami, w której pomagali jej mas i zatrudnione na tę okazję asystentki. Kilka miesięcy temu informowaliśmy, że Malgorzata Rozenek zakończyła proces przeprowadzki do skromnej posiadłości, której właścicielami jest Modest Maro i jego małżonka. Potem chwalila się zresztą tym, jak udekorowała dom na Halloween, a kilka tygodni później także na Boże Narodzenie. Regularnie publikuje zdjęcia dostosowanych do okazji wnętrz. Nie kryla dumy z efektu. Przypomnijmy, Malgorzata Rozenek już udekorowała willę za trzydzieści tysięcy zlotych miesiecznie na Halloween. Esadynie, czaszki i pajaki, zdjęcia. Wszystko ma jednak swoją cenę, bo miesięczny koszt, o którym pisze się w mediach, zdecydowanie do najniższych nie należy. Teraz okazuje się, że Malgosia nie musi sobie tym zaprzatać głowy. Bo to nie ona płaci za wynajem. Celebrytka i jej bliscy mieszkają bowiem w bajecznej willi w barterze. Bo wynajmuje ja dla nich firma. To nie ja wynajmuję, tylko firma wynajmuje dla nas. Gdybym to miała robić ja, to nie wiem, czy w swoim rozsądku bym się na to zdecydowała. Prowadzimy dom, w którym jest troje dzieci. Więc to wszystko jest dla nas odczuwalne. Żyjemy w czasach, w których polskim rodzinom jest coraz trudniej, ujawniła w rozmowie z Faktem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Wydawałoby się, że hojne wsparcie finansowe z pewnością ułatwia Goni proces budowania wymarzonego domu, o którym wspomina już od dawna. Nic bardziej mylnego, bo celebrytka twierdzi, że stara się żyć oszczędnie, a przez galopujące ceny staje się to coraz trudniejsze. Zapewnia też, że wie, co to znaczy oszczędzać. Mam takich swój wymarzony dom i on jest w trakcie realizacji i tu, jeśli możemy mówić o drożyźnie, to jest to temat rzeka i spore wyzwanie. Wbrew pozorom jestem osoba bardzo rozsądna i nie wydaję pieniędzy lekka ręka i nie trwonię ich bez sensu. Może dlatego, że pierwsze poważne pieniądze zaczęłam zarabiać, jak już byłam mama i jak masz dzieci, to zawsze odruchowo myślisz, żeby najpierw zaspokoić ich potrzeby. Nie da się tego zrobić.
Jeśli nie szanuje się pieniędzy, także wiem, co to znaczy oszczedzać, wyznala. Kiedy wiec Rozenek zrezygnuje z życia w opłacanej w barterze willi? Tego nie ujawniono. Ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wspominała, że S A wraz z Radosławem Majdanem dopiero na etapie załatwiania odpowiedniej dokumentacji. Zakładamy jednak, że w luksusowej willi za trzydzieści tysięcy miesięcznie też można żyć komfortowo. Więc czas chyba ich specjalnie nie goni.